No cześć. Kolejny filmik nagrywam. Jest piękna letnia pogoda w sobotę. Właśnie wróciłem od przyjaciela i postanowiłem nagrać krótki filmik. Na, na bazie pieśni Mahamudra Gendyna Rimpoczego. Był to bardzo znany w Europie nauczyciel tybetański buddyzmu tybetańskiego, który zmarł kilkadziesiąt lat temu, ale bardzo długo nauczał w Europie i nauczał m.in. Mahamudry, czyli najwyższej nauki buddyjskiej i tybetańskiej w Szkole Karmakagyu. Na początek przytoczę większość tej tekstu tej pieśni, a później postaram się omówić najważniejszej jej części. Może się wam to spodoba. Szczęścia nie można znaleźć dzięki woli lub wzmożonemu wysiłkowi. Bo zawsze już jest obecne w rozluźnieniu i zaniechaniu. Nie niepokój się, nie ma niczego do zrobienia. Wszystko, co wydarzy się w umyśle, nie ma najmniejszego nawet znaczenia, ponieważ nie jest rzeczywiste. Nie chwytaj się tego, nie oceniaj. Pozwól, aby cała gra rozegrała się sama, by powstała i przeminęła. Nie oceniaj niczego. Wszystko się rozpuszcza i zaczyna od nowa nieprze, nieprze, nieprzerwanie. To tylko nasze poszukiwanie szczęścia nie pozwala nam go zobaczyć. Przypomina to tęczę, za którą idziemy i do której nigdy nie docieramy, ponieważ szczęście nie istnieje, a jednak zawsze już to było. I i w każdym momencie ci towarzyszy. Wszystko już na ciebie czeka. Nie szukaj dalej. Nie wypuszczaj się do nieprze... nieprzebytej dżungli, by znaleźć słonia, który spokojnie stoi już w domu. Niczego nie rób, niczego nie wymuszaj, niczego nie pragnij. Oto wszystko wydarza się samo z siebie. To była większy, większa część pieśni Mahamedry Gendynarim Poczego. Na początku mały komentarz do tego, a potem będę analizował kolejne wersy. Generalnie moim zdaniem jest to genialna nauka, która mówi o tym, że ciągle poszukujemy szczęścia, poszukujemy źródła przyjemności, Nigdy nasze poszukiwanie szczęścia się nie kończy, ponieważ ciągle pragniemy więcej. Nawet jeżeli osiągamy jakieś szczęście, to jest ono chwilowe i po chwili ono mija i pozostaje niedosyt, więc pragniemy coraz to innych rzeczy w życiu. Jest to sposób życia naprawdę wielu ludzi. Jak się idzie po ulicy, to się widzi, że ludzie nie żyją tu i teraz, nie cieszą się, nie uśmiechają się do siebie nawzajem. Nie rozmawiają z obcymi, nie cieszą się przyrodą, piękną pogodą i tak Ciągle ich jakby mieli klapki na oczach. Ciągle jakby pragniemy czegoś więcej, gonimy za czymś. A teraz spróbuję się odnieść do, tak, do poszczególnych wersów. Szczęścia nie można znaleźć dzięki woli lub wzmożonemu wysiłkowi, bo zawsze już jest yy, i zawsze jest już obecne w rozluźnieniu i zaniechaniu. Jest to genialna myśl, która mówi o tym, że gdy tylko rozluźnimy się, pozwolimy wszystkiemu się wydarzać takim, jakim jest, nic nie zmieniamy w tym, co nas otacza i w nas samych, to odkrywamy, że posiadamy głębię szczęścia w sobie, które są oparte na naszym ciele. Ponieważ gdy nic nie zmieniamy, nic nie robimy konkretnego, gdy, jest, w, gdy jesteśmy w rozluźnieniu i zaniechaniu, to wtedy dochodzi do nas to, co czuje nasze ciało. W rozluźnieniu i zaniechaniu dochodzą do nas wrażenia fizyczne, cielesne, a te wrażenia są bardzo przyjemne. Nasze ciało jest dla nas bardzo dobre, gdy tylko potrafimy mu przemawiać do nas. E, w rozluźnieniu i zaniechaniu odkrywamy szczęście bycia człowiekiem. Nie niepokój się. Nie ma niczego do zrobienia. Wszystko, co wydarza się w umyśle, nie ma najmniejszego nawet znaczenia, ponieważ nie jest rzeczywiste. Nie chwytaj się tego, nie oceniaj. Pozwól, aby cała gra rozgrywała się sama, by powstała, powstała i przeminęła. Nie zmieniaj niczego. Tutaj, moim zdaniem, chodzi o to, że cokolwiek dzieje się w naszym umyśle, czy w rzeczywistości, tak naprawdę nie jest ważne to tylko nasza Nasze goń, ciągłe gonienie nas za zjawiskami nie pozwala nam osiąść w samym sobie, nie pozwala nam się rozluźnić, ponieważ ciągle jesteśmy zaobserwowani tym, co się albo dzieje w naszej głowie, albo w świecie. Ciągle jesteśmy zaobserwowani tym, co się wydarza, ciągle biegamy za zjawiskami. Gdy uświadomimy sobie, że najważniejszy jest nasz spokój ducha, wtedy wszystko się uspokaja. Wszystko się rozpuszcza i zaczyna od nowa nieprzerwanie. To tylko nasze poszukiwanie szczęścia nie pozwala nam go zobaczyć. Przypomina to tęczę, za którą idziemy i do której nigdy nie docieramy. I jest to genialny opis funkcjonowania wielu ludzi, ponieważ wiele ludzi goni za szczęściem. Jakby wydaje nam się, że nowa dziewczyna, nowy samochód, nowe zakupy. Nowa strona w internecie, nowy Facebook, nowe zdjęcia, i tak dalej. To wszystko sprawi, że będziemy szczęśliwsi. Ciągle gonimy za szczęściem, ale ono nam się ciągle umyka, ponieważ taka jest natura szczęścia, że on już w nas jest, jest czymś naturalnym i nie możemy go znaleźć szukając go, bo już go mamy. E... E... Ponieważ Szczęście nie istnieje, a jednak zawsze już tu było i w każdym momencie nam towarzyszy. I dalej. Wszystko już na ciebie czeka. Nie szukaj dalej. Nie wypuszczaj się do nieprzebytej dżungli, by znaleźć słonia, który spokojnie już stoi w domu. Niczego nie rób, niczego nie wymuszaj, niczego nie pragnij. Oto wszystko wydarza się samo z siebie koniec pieśni. Wszystko i całe szczęście, którego pragniemy, jest obecne już tu i teraz, w naszym ciele. Nasze ciało jest dla nas bardzo dobre, gdy tylko pozwolimy mu przemawiać do nas. Nasze ciało jest podstawą całego naszego bytu. I umysł, który w buddyzmie mówi się, że jest podstawą rzeczywistości, tak naprawdę, ciało jest również naszą podstawą rzeczywistości. Cały tekst pieśni jest w opisie tego filmiku. Mam nadzieję, że macie świetny weekend do zobaczenia.